Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeniulku. Żeby tak zimno się porobiło?
Ma być po minus siedem w ogóle w nocy, mama mówiła.
No właśnie, bo u nas temperatury spadają ostatnimi czasy i no to się poprzestawiało. I z rana jest naprawdę nieprzyjemnie. Nie lubię zimna, nie lubię mrozu, nie podoba mi się to.
O!
O,
Nasze ulubione auto.
nie wiem, twoje ulubione.
Ej, no niezawodne. Na Bułgarię?
No niezawodne.
Na Bułgarię było niezawodne.
No właśnie, Natalia pokazuje, bo Stilo jedzie, Fiat.
W kombi.
Mieliśmy kombi, yy, a Proda mieliśmy.
Tego Uproada mieliśmy.
Także na, na Bułgarię idealne auto. No i zostało zresztą. Oddaliśmy.
I w Bułgarii zostało.
Tak.
Jest w Bułgarii.
Jest, jest u kolegi. A my gdzie? Gdzie szybciutko z rana? No oczywiście nikt nie zadbał o jajca. Jak facet nie zadba o jajca, no to katastrofa. Trzeba jechać kupić jajca.
I pokażemy wam miejsce.
Panią coś bawi.
Pokażemy wam miejsce, gdzie są jajka. Jedziemy na fermę.
No właśnie, a dwa, y, ktoś prosił o to, żebyśmy pokazali windy, windy bułgarskie. No gdzie my na wsi windę znajdziemy? No, no nie ma, będzie trzeba, może uda mi się gdzieś, będziemy w Tarnowie albo gdzieś to wskoczymy, pokażemy. Ja wiem, że ludzie różnymi rzeczami się interesują.
Ty, Maciej, ale fakt faktem, my też na przykład w Azji sprawdzaliśmy windy.
No właśnie chciałem, tak jest.
Jaka firma i w ogóle kiedy były robione.
I na przykład, i na przykład windy, bo nas zaskakiwały yy, marki, znaczy firmy, które produkują windy w Azji.
Mhm.
I tam było Toshiba, Panasonic, gdzie nam, Polakom, przynajmniej mi, kojarzyły się z totalnie inną branżą, jakby, nie wiem, to bardziej odtwarzacze wideo, tak zwane wieże kiedyś były, czy radioodbiorniki, a tutaj wchodzimy winda Panasonic.
Mhm. Tak.
Albo winda była Fuji, bo też takie były.
O, no.
No także może tutaj też ktoś mnie zaskoczy, jakiś, nie wiem, Kras U A S, <laughs> albo jakaś inna winda. Albo pani stojąca jak w kołowrotku, taka kręcąca w dół studni.
Tak.
Jeny, co to jest? No to my mamy pięć stopni. No, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Ale już gdzieś tam błękitne niebo się pojawia. Coś tam się dzieje. No właśnie, ktoś się pytał, ktoś się jeszcze pytał, bo to takie pytanie było, czy są u nas lasy iglaste?
Rano słoneczko było. Mhm.
Nie wiem, czy będzie dobrze widać. No są.
Są.
Są, ale u nas jest tutaj teren <clears throat> bardzo rolniczy. Jak widzicie, to są y, wielkie przestrzenie. Przestrzenie dosłownie aż za horyzont, tak jak wzgórze pozwala. Te, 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 te tereny są y, Polami uprawnymi. No. Dookoła nas tutaj wszędzie, jak jeździmy, czy do, do polskiego, e, polski Trebeż, tak? Polski Trebeż, czy jedziemy tu na Pawlikeni, czy w jakim tam kierunku, wszędzie można zobaczyć właśnie, o, tak jak tutaj widzicie z przodu, pola uprawne.
Tak. Mhm.
I duża część ludzi, tych starszych osób, e, gdzie byli wcześniej właścicielami gruntów, oddała tę te, ziemię e, ludziom, którzy się zajmują tutaj rolnictwem w dzierżawę, no i ci pracują, zarabiają na tym, a tam jakąś działkę oddają tym osobom starszym, które już nie są w stanie na polu pracować.
Mhm.
No tak tutaj, tak tutaj sobie radzą. Każdy orze jak może, ale jak tu jest zimno normalnie.
Ale w pupcie grzeje.
Ale tak, mamy ogrzewane fotele. <laughs> Mamy ogrzewane fotele. No właśnie, widzicie, to cały czas pole, pole, łyse pole.
Końca nie widać.
Tak. No właśnie, a propos radia, bo wczoraj sobie taki temat radiowy wrzucił. Wielu z Was, drodzy widzowie, no, pamiętają audycje radiowe, już niektórych nie ma, nie ma prowadzących wśród nas te, te audycje. No, czy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, bo te osiemdziesiąte to najbardziej to znam, były audycje dla nas kultowe, w tej chwili to nie wiem, czym tam radio się zajmuje. W większości to, to mielą mózgi tą, tą politykowaniem. Aha, no bo niektórzy nie chcą polityki, no ale to niestety temat jest dotyczący nas wszystkich, czy nam się podoba, czy nie. Także charakter radia się zmienił z takiego uczącego, rozrywkowego do mielenia mózgu ludziom. I, no tak, no i wrzucania y, piosenek. Piosenki teraz, bo ja to nie mówię, że to jest jakaś muzyka, tylko to są piosenki. Bo to są piosenki.
To nie, to nie.
Kiedyś była muzyka. Czy pamiętacie zespół? No, kto nie pamięta? Zespół Rolling Stones, Deep Purple i tak dalej. Te piosenkarki. Ja nie mówię, czy ktoś lubi, czy nie lubi, ale była Tina Turner, mieliście, nie wiem, George Michael, mieliście tych wszystkich gwiazdy i one są do tej pory, ich piosenki puszczane, muzyka ich jest puszczana, ta muzyka jest wieczna. A teraz macie jakieś gwiazdy, wyskoczy, powygina się. Oczywiście jak tyłek nie pokaże, za przeproszeniem, tyłek nie pokaże, to ona nie jest gwiazda. I za trzy miesiące nie wiecie w ogóle, <laughs> kto to śpiewał. <laughs> To, to są dzisiejsze gwiazdy, dzisiejsze gwiazdy radia. No tak, tak, tak wygląda właśnie. Całkowicie zmieniło swój charakter. Jedyną rozrywką to jest yy, No, posłuchać sobie coś na YouTubie, pooglądać, ewentualnie na, na Rumble, no bo to, to jeszcze tam, jak to kogoś coś na Reddicie, na Rumble, to żeby, żeby sobie właśnie po, po, pooglądać, pos, posłuchać.
Na Reddicie.
Całkowicie się świat, świat zmienił. No, przyszło nowe, ale czy lepsze? No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. A my jesteśmy właśnie w Pawlikeni i jedziemy po jajca. Ludzie się poubierali w kurtki.
Zimno, zimno.
Przystanek autobusowy wygląda.
Dwa, ty, dwa stopnie tutaj.
No, tutaj właśnie, bo jest troszeczkę niżej. Aha, tu już przygotowują z tej lewej strony, widzicie? Przygotowują, a już kładą chodnik. Także to, co mówiliśmy, no, cała ta ulica, bo w drugą stronę aż się ciągnie, cała ta ulica jest, yy, remontowane są chodniki.
Mm, proszę.
Jeszcze prawa strona czeka na swój czas. A tutaj mamy, zaraz będzie po prawej stronie będzie szkoła. I tak patrzyłem, naprawdę tutaj do tych szkół, tych, tej młodzieży, tych dzieciaczków to zasuwa dużo.
Tam dalej jest szkoła, no.
Tak, dalej jest szkoła.
Boisko.
Także, a my?
My w lewo.
A my w lewo. A dokąd my jedziemy? Pasklewec. No zobaczymy, co to jest. O, tam są szkoły. A tak wyglądają blokowiska. Ja nie wiem, czy tutaj są, ale widać, że takie szyby są, to może są windy. Trzeba by było zobaczyć, ale jak jest domofon, to się nie dostaniemy. Ja bym chciał zobaczyć, jak wygląda bułgarska klatka
Nie, no.
schodowa.
Może zszokować, albo i nie. O, patrz, basen nawet jest na stra-, tak, tak.
No, no bo to jest y, straż pożarna. To jest jednostka straży pożarnej. Także przy... Ja pamiętam, że w Bydgoszczy była jednostka straży pożarnej i przywieźli kiedyś tam, przytachali taki stary samolot. Nie wiem, uczyli się strażacy, żeby jak gasić samoloty, bo w Bydgoszczy jest lotnisko, o czym Natalia kiedyś zapomniała.
Mm. <laughs>
Tak, i z, i z Amsterdamu lecieliśmy przez Warszawę, przez Poznań, do Poznania i tam mnie odbierał nas siostrzeniec.
Ale wtedy miałam najtańsze bilety.
Tak, a nie, a nie wiedziała, że w Bydgoszczy jest lotnisko.
No tak, ale mogły być droższe.
Nie było droższe na pewno. A tutaj mamy obrzeża.
Nie wiesz. Tu, tutaj mieszkają ci.
Nie, nie, tutaj.
Tak, tutaj koń zawsze stoi. O, tam widzisz te woziki ich?
Aha. No, to są woziki, to są cygańskie tutaj domy.
Ale, ale Audi B M K stoi.
Tak, oni mają takie właśnie małe wózki.
Mhm.
I takim jest tak, w takich warunkach sobie tutaj bardziej są, już nie są takim tacy koczowniczy, <laughs> tutaj o, prowadzą tryb osiadły. No i właśnie jedziemy sobie, zobaczcie, nowa droga, nowiuśka. Tu po lewej stronie cały ten, te wzgórze, w tej chwili nie widać, ale to wszystko jest wykarczowane. Te krzaki są zrzucone tutaj na tą stronę. Ja nie wiem, ale coś wygląda, jakby tutaj miało się zaczynać jakaś inwestycja. Coś mieliby tutaj, szykują.
Szykują, szykują.
No, nową drogę sobie tu przez takie pole i chaszcze palnęli, także coś będzie się tutaj ewidentnie dziać.
Gdzie?
O, to wszystko jest, ja tu mam poka- o, zrzucone na jedną stertę. Co oni tu będą? O, tam całe chaszcze. A tak szczerze mówiąc, do, a dokąd ty mnie wiedziesz?
I tu jest. No, na fermę. Tutaj w ogóle polecił mi yy, pod, pod sklepem stałam. Mówię, kurde, wzięłam dziesięć, dziesięć jajek.
Stałam pod sklepem.
Stałam pod sklepem, no bo wzięłam dziesięć jajek, z, z, kupowałam ze sklepu i widzę gościu na bagażniku stoją jajka. No i z, wzięłam się, zapytałam, mówię, przepraszam, mówię, czy pan mówi po angielsku?
A proszę.
Tak. Ja mówię, a pytanie mam, mówię, odnośnie jajek, gdzie pan kupił jajka? A on mówi, daj, daj nawigację, ja ci wklepię, tutaj niedaleko jest ferma kur.
No proszę. No jest.
Naprawdę?
No jest, jest jajco.
No i, i przyjechałam tutaj za Pawlikeni, trzy kilometry za Pawlikeni jest właśnie ferma kur.
Idziemy zobaczyć, co to jest.
I polecają Bułgarzy, mówią, że bardzo dobre jajka mają.
No właśnie, bez, bez pieczątek. <laughs> Natalia się pyta, czy jajka dobrze leżą.
Nie, bo taki spad jest.
To leżą dobrze. A ktoś nas tutaj pytał, czy my wybieramy się jeszcze kiedyś do Niemiec, czy tam w tamtą stronę. No, odpowiadam. Ale nigdy nie mów nigdy.
Mhm.
To jest też zasada, która u nas nie, nie wybieramy się do Niemiec, nie chcemy tam już jechać, nie chcemy tam mieszkać. Etap Niemiec zakończył się. Yy, może kogoś urazić, ale moim zdaniem jest to kraj dobre czasy.
Ale mieliśmy dobre czasy w Niemczech i
Ja pamiętam Niemcy, yy, lata dziewięćdziesiąte, lata dwutysięczne. Było super. Do, yy, pracowaliśmy tam, yy, mamy wielu przyjaciół, znajomych, rodziny, rodziny. Także to, to nie jest jakiś tam kraj dla nas obcy, ale część osób się ze mną nie zgadza. Ja uważam Niemcy za kraj niebezpieczny. Jest to kraj, w którym e, kobieta powinna chodzić co najmniej z gazem łzawiącym. E, nie, nie, jak nie z paralizatorem.
jak nie z paralizatorem.
<clears throat> Nie, nie, nie. Niemcy, e,
Ale jak przejeżdżamy przez Niemcy i, i tam mam rodzinę niedaleko w sumie Holandii, nie?
No.
To, to zajeżdżamy. Pewnie, że na odwiedziny jak najbardziej, ale tylko do rodziny, ale żeby tak po Niemczech, to nie.
Niektórzy się czują tak jak ryba w wodzie, ja nie i nie, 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 nie lubię, nie, nie podoba mi się to, nie, nie, to, to, nie jest, to nie jest ten kraj, do którego kiedyś jeździłem z przyjemnością, w którym mieszkałem i, i dobrze mi się żyło, a to w tej chwili to jest nie. Także temat Niemiec, mam nadzieję, że nie pójdą inne y, kraje w tą stronę, a tam Niemcom, no niech im się darzy, byle, byleby nie, nie mieszali, znaczy no trudno powiedzieć, żeby nie mieszali, jak oni mieszają, im się wydaje, że oni naj, najmądrzejsi, no widzą sami, gdzie prowadzili swój kraj, a teraz prowadzą całą yy, resztę.
Mm. Lubeka mi się podoba. O. Nie, pięknie.
Były, tak, były miasta, w których dobrze się czuliśmy, gdzie, gdzie mieszkaliśmy.
W Lubece byliśmy. No fajnie, fajnie.
Mieszkałem w Berlinie, mieszkałem w, na Bawarii, mieszkałem w, w Bremen, mieszkaliśmy w Hamburgu.
Bremen, piękny Bremen przecież jest. Tak.
Jeździliśmy po, po wielu miastach, także naprawdę miasta były piękne, robiły wrażenie. Byliśmy w Kolonii, w Kilonii, no nie wiem, no Niemcy objechaliśmy wzdłuż i wstecz.
No. Frankfurt mi się podobał, ale zaskoczyło mnie, yy, jak to się nazywa?
Tak jest.
Nie P K P, bo to jest P K P to jest dworzec właśnie.
Dworzec.
I tam kobieta już tak zajechana i w żyłę sobie dawała.
No tam... No.
Ja, po, ja byłam w tak ciężkim szoku. Ja mówię, Maciej wychodzi, nie, po prostu idziemy na, na stację, bo ja normalnie się bałam, bałam się tam przychodzić.
Nie no, to, to, to są miejsca właśnie w Niemczech, gdzie przy, sta, przy stacjach dworcowych i tak dalej, czy w Hamburgu, czy gdziekolwiek zobaczycie, to to jest po prostu miejsca są niebezpieczne.
Pełno narkomanów. No. Przerażające.
Także niech im tam się darzy, ale do my do Niemiec już nie.
Mm.
To się po prostu nie dzieje. To się nie dzieje. Byliśmy w Pawlikeni, pojechaliśmy tam po jajka. Wracamy do domu. W domu nie ma rodziców. Rodzice pojechali właśnie na rynek do Pawlikeni. My nie mamy klucza, bo Natalia ma klucz, ale go nie nosi. Ma telefon, ale jest wyciszony.
Po nocy.
Także jak rodzice dzwonili, to nie mogliśmy się ze sobą się zgrać. No i teraz wracamy, jedziemy do Pawlikeni, żeby się spotkać z rodzicami, bo nawet nie mamy jak się dostać do domu. Brawo my. To jest jakaś normalnie masakra.
Oj, faktycznie, nie demonizm.
No właśnie, ktoś się kiedyś pytał, czy my się, czy my się kiedyś, czy my tak zawsze z, z, y, y, mili dla siebie i tak dalej. Nie, my jesteśmy jak najbardziej normalni. No.
Jak najbardziej niemili dla siebie. A dobra.
Zdarzają się chwile, gdzie po prostu się robi. Tylko u nas jest, nie, nie ma tych kłótni takich, to jest po prostu wu, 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 wu i jest, i już jest. Szybko wyjaśnione. Ale no, po co, po co to przeciągać?
Po co przeciągać?
Jeśli szybko załatwia się swoje tematy <laughs> i później...
To później będzie tego, jacy my debile jesteśmy, nie?
Później, czy ty jesteś poważna, ty nie masz, nie masz o co ty robić awans, albo to za...
Przepra- Słucham chyba odwrotnie.
No, no właśnie też.
Dostaniesz zaraz.
Kto, kto się zaczyna, no.
Przemoc w rodzinie.
<laughs> Ła, ła, bo ci zieloną kartę dam. <laughs>
Nie, to jest dla tych, którzy dostają lanie, czyli dla ciebie zielona, niebieska karta. Jaka zielona?
No nie wiem, to zielona do Ameryki.
Do, do zielonej to jeszcze tam daleko.
<laughs> Dobrze. No i jest akcja. Słuchajcie, rozbił się samochód, idziemy.
Czekaj, tak.
Idziemy pomagać, idziemy pomagać. U, się narobi. A już myślałem, że to będzie dzień jak zawsze. Starsze państwo wypadli z drogi, to co mówiłem, zakręty ostre. No i wlecieli. Daliśmy ten koc termiczny. Nikomu nic się nie stało, całe szczęście. Uh. No. Także nikomu nic się nie stało. Zadzwonili po pogotowie. Ech. No starsze dziadki. Kurde, tu zasuwają. Jeszcze na to wszystko cysterna z gazem. No, także najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. Idziemy tam zaraz pomóc, zobaczymy, co tam się jeszcze dzieje, czy potrzebują pomocy.
Czekaj, do mamy zadzwonię, że nie przyjedziemy.
No.
Załóż kurtkę.
Aj.
I kurtkę.
No wam powiem.
Ciągnij.
Myślałem, że będzie nudny dzień. Macie? Przyjechała pomoc. Zatrzymali się jeszcze nasi sąsiedzi, Anglicy, e, których akurat poznaliśmy tutaj.
Anglicy. Z Londynu są.
Tak, z Londynu. E, pięć lat temu tutaj się sprowadzili. Przez dwa lata nie mogli tutaj się dostać, bo był ta najbardziej medialna choroba.
Tak.
E, no i sobie tutaj chwileczkę podyskutowaliśmy, poopiekowaliśmy się tym, tym państwem. O, widzę, już pani już jest.
Podniesiona.
Nic, nic poważnego się nie stało. No szczęście, oni wylatywali, słuchajcie, tu zza zakrętu. No i stracił pan kontrolę.
O, nawet widać yy, ślady.
Tak, tutaj, no to po prostu stracił kontrolę. A y, <clears throat>
Bo tutaj Bułgarzy ogólnie ścinają zakręty. Jak źle jest, jakby nalane prze, przez tiry, yy, jest wy, źle wyprofilowane, to...
źle wyprofilowane są drogi tutaj. No i, i takie były, ale opony miał wszystko dobre, bo patrzyliśmy, także no całe, całe szczęście, że on wleciał w takie krzaki, jak tutaj widzicie, a nie w drzewo.
Nie, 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 no wszystko było idealnie. Ale on chyba wypadł z auta, Maciej, bo on normalnie wy, wyszedł z auta, a jego strona była bardziej zgnieciona i tą y, panią, raczej tą swoją żonę wyciągał.
No tak.
I jej, ją ciężko było jakby, nie?
I tutaj właśnie ja, ja tam wchodziłem do środka, żeby ta pani leżała pół na, na zewnątrz samochodu, a pół w środku, także krzaki trzeba było roz, roz, rozrywać, żeby się tam do niej dostać.
Tak. Tak.
I ja byłem już, myśli moje były, no wam, wam powiem, no bo to wyglądało po prostu jak przygnieciona była, w połowie była przygnieciona tym samochodem, ale wyszła, no i wszystko okej, daliśmy tą, a wracali.
Folię, folią opatulona. Ja myślałam, że ktoś nie żyje, nie daj Boże. A wracali z rynku, bo jeszcze zakupy w bagażniku całe rozwalone.
Co było dla pani najważniejsze? Czy, czy te wszystkie e, torby i te z zakupami, czy to wszystko zostało?
Hmm.
Bo oni tam widać było, że się parę razy przekręcili.
Jejku.
Wow, co za...
Masakra. Nie, no masakra. To jest... Tu trzeba uważać. Naprawdę ta ulica, ta droga jest niebezpieczna.
No. No spójrzcie, tylko tutaj sami widzicie, jak ona jest wyboje.
Wyboje takie, że...
Ona niby jest równa, bo nie ma żadnych yy, dziur ani nic, ale sama tutaj, o, to wszystko cały czas skacze.
Tak.
Jak ktoś nie dostosuje prędkości, znaki są pięćdziesiąt, ale ktoś nie dostosuje prędkości, a często to się zdarza Bułgarom i takie mamy efekty.
Tak. Ścinanie, tak.
Takie mamy efekty. A przyszła pani, przyjechała pani pielęgniarka, no nie czepiając się, no ale ona nie była w stanie <laughs> nawet dobrze zejść po tych ee, za, po tych zaroślach, no.
Efekty są. No te krzaki są zarośla, nie? No. Ty poczekaj, do rodziców trzeba zadzwonić, gdzie oni są, żeby nie było, <laughs> że my się miniemy.
No właśnie, bo my tu... No, a jeszcze, a jeszcze przylecieli nowe osoby, przy, zatrzymały się, podbiegły, no i zaczynają rozmawiać i oni wszyscy, że oni po angielsku.
Hmm.
No i ja mówię, okej, no to, to zaczęliśmy rozmawiać, czy co, co spraw, posprawdzali, pan jeszcze kurtkę rozbierał, żeby tą panią przykryć.
Przykryć do... tak.
No i za, za chwilę się okazuje, że my z jednej wioski jesteśmy. O, proszę.
A wy z jakiej wioski jesteście? A my tutaj z... Tutaj. A o, z tej pierwszej, nie? A oni...
Tak.
Y, to my, my też.
No.
A gdzie mieszkacie? No my tam na dole, nie? A oni, ty, to, to my blisko was w ogóle.
No. No i właśnie, jak ktoś by chciał wygrać takie autko,
Słyszysz ten... Słyszysz to?
no nie wiem co to jest, to musiałby tutaj trafić do tego kasynka, na jackpota albo na pokera, jak ktoś lubi.
Ja myślę, że ktoś przegrał.
Nie wiem, ja nigdy jakoś takiego zapędu do hazardu nie miałem, zawsze mi to tak, wolałem wydać pieniądze na coś zupełnie innego niż na przetrwonienie, na bilet do Bangkoku albo na każdą inną rzecz, ale no nie.
Taki bilet do Bangkoku.
Siedzieć, siedzieć w kasynie i przewalać pieniądze swoje, no to nie rozumiem, szanuję, ale nie rozumiem. No i co najlepsze? Przyjeżdżamy do miasta, szukamy rodziców, a rodzice już stoją z kim? Z Polkami. I sobie, tak.
Z, Pol... Z Polkami i sobie rozmawiają.
I sobie rozmawiają. Także tutaj jest, jest Polaków. Nie, serdecznie pozdrawiamy, bo wiemy, że oglądają. Także jest tutaj możliwość. No ciężko, ciężko tutaj, nie wiem, no, żyć i, i nie, nie spotkać Polaka.
Napier... Niczym.
W sumie Polaka to w każdym miejscu, gdzie, gdzie my mieszkaliśmy, to to zawsze się trafi. No, Pola- my jesteśmy, nasz, ten nasz naród to taki naród, który w sumie
Ta. Wędrowny.
wędrowny, tak, i, i może nie koczo-, koczowniczy, ale no po prostu na, naszych rodaków to można spotkać dosłownie wszędzie. Ale to wszędzie.
Dokładnie. Jak się robi już nudno w jednym miejscu, to trzeba pozmieniać trochę.
No tak, tak. Tam w tle może widać, policja jeszcze stoi. E, widzieliśmy to małżeństwo tych dziadków właśnie przed chwilą, bo wracamy z e, Pawlikeni.
No i widzę, że pani stoi, ten pan też, policjanci są, karetka odjechała, także wszystko dobrze się skończyło, całe szczęście.
No tak.
Wyglądało naprawdę nie za ciekawie. Jak zobaczyłem, że ta pani, oni przypuszczam, że nie mieli pasów zapiętych.
Nie, nie wyszliby z auta.
Nie, no bo ten pan leżał, ten pan ze strony tego pana było całe, całe zmiażdżone, a od ta pani była przygnieciona yy, oknem.
Myślę, że nie.
Wystawało tylko pół nogi wystawały, że tak powiem, yy, poza auto. Zrobiłem miejsce, żeby to wszystko yy, przygotować do wyciągnięcia, bo nie wiedziałem, czy, czy coś się ma uszkodzone, czy nie. Ta pani się nic nie odzywała, wyglądało to na początku, że ups, no, ale jak już usłyszałem, że jest dźwięki, że coś mówi i tak, tak dalej, to no początek to był, ale wszystko jest, także całe szczęście, że tylko zniszczony samochód, to jest samochód, cali zdrowi,
Ups. I patrz, i nie, jak to mówią, parę, parę metrów od domu, bo oni tutaj na pewno mieszkają y, u nas, bo to, no, no chwila, moment przed chatą, nie?
parę metrów, tak, tak, no dokładnie, także całe szczęście, że tak się skończyło, także niech im się darzy, że mogło być naprawdę nieciekawie.
Mm.
A jeszcze z dobrych rzeczy? Właśnie podłączają prąd do szkoły. Przyjechali pane elektryki i montują skrzynkę, podpinają kable, także szkoła będzie już miała prąd. Będą mogli prowadzić pracę wewnątrz.
Mm, tak.
Także całe szczęście. No. A już u nas pogoda ładna, jest nadal mroźno, ale już błękitne niebo się pojawia, także miejmy nadzieję, że będzie wszystko już dzisiaj dobrze.
Tak.
Wreszcie pojadę swoje jajecznicę swoją zjem normalnie, bo
Ja też już jestem głodna. Ty, jest... Jest przed dwunastą, a my dopiero śniadanie będziemy jedli.
no brawo my. No właśnie.
No dobra, no co.
Jak dieta, to dieta. <laughs>
A to my wchodzimy w ośmiogodzinny tryb tego. Podobno jest, że przedział na dwadzieścia cztery godziny, przedział tylko osiem godzin jest na jedzenie, reszta jest taka ala głodówka, czy coś takiego, tak?
Nie wiem, jak ja... Ja ci powiem, że jak, jak ja bym przepis na dietę, jak ja bym z każdego przepisu, który usłyszałem, miał złotówkę, to ja bym był milionerem. Każdy ma swój przepis na dietę. Wychodzę. Jedziemy do Tyrnowa, bo musimy jeszcze parę rzeczy tam załatwić, a wam coś pokażę. Tam jest ekipa, palcem pokażę, która okrawa te drzewa i oczyszcza drogę, jak widać. Słuchajcie, i to tak zostawią. To już tak będzie leżało, z tej strony to samo jest. Poobcinają tylko te gałęzie, resztę zostawiają, tak jak tu widzicie. I to już jest zrobiona droga. Przekarczują tylko to, o, do jakiejś wysokości, tak żeby ciężarówka mogła przelecieć. Tyle.
M- może muszą jeszcze dorosnąć do tego, żeby robić więcej. A tutaj a propos naszych terenów. Wokół. Tam gdzieś jest jakiś las. Tam las, a poza tym pole, pole, łyse pole. Widzicie. I tu dookoła, aż tam po horyzont daleko. Kiedyś muszę z Natalią przyjechać i właśnie dronem polatać. A tam w oddali widzicie, to są połacie z tym eko psychicznym. A dobra, nie będziemy się, nie będziemy. <laughs> No i jesteśmy tu. Tu, czyli gdzie? Wy już rozpoznajecie. To jest samo centrum Wielkiego Trnowa, a dokładnie my idziemy do tego budynku. A to jest tada! Bułgarska poczta. Po co my tu przyjechaliśmy? Po co my tu przyjechaliśmy? Tak. Wow. Wow. No dobra.
Postcard. Jakie nowo postcard.
No właśnie, przyjechaliśmy tutaj. Powiedz, Natalia, po co?
Pan Dariusz, kartecz, kartkę od, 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 kartkę od nas dostanie.
Zaraz, zaraz tylko się musimy zorientować, gdzie kupimy pocztówkę. No właśnie, kartki już są wybrane. Jedna z kartek już będzie wysyłana do pana Dariusza, który wygrał konkurs, pamiętacie? A druga czeka na panią Ewę, ale na razie nie mamy namiar, nie mamy adresu.
Nie mamy adresu.
Także kartka już czeka.
Pani Ewo.
No, no i dobra, Natalia oficjalnie lizne, liznęła znaczek. I to jest tadam. Także obowiązek obowiązkiem musi być, bo inaczej to się nie liczy. Wrzucaj i lecimy.
Czekaj, żeby... Ty, mam dobrą ślinę.
No już.
Dobra. Leci.
Jest, jest.
Poszło, poszło.
Także pani Ewo, żeby nie było.
Czekamy na panią.
<laughs> Kartka już kupiona, kartka się grzeje.
Kartka kupiona.
Dojechał?
Nadeszła wiekopomna chwila.
Tak. <laughs>
Nadeszła wiekopomna chwila. Kończy się ten odcinek. Całe szczęście wszyscy cali i zdrowi dzisiaj dotarli do domu. Wiemy, że te starsze małżeństwo nic im się nie stało, także niech im się darzy.
Tak.
Wam za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy i e, kartka poleciała do pana Dariusza, pani Ewo.
Tak, pozdrawiamy. Pani Ewo, a my czekamy na pani adres, <laughs> na maila.
Pozdrawiamy. Tak jest. E, I co? Staramy się odpowiadać na wszystkie pytania.
Mhm.
Niektóre pytania są typu takiego, że ciężko nam jest się, nie wiem, ustosunkować, bo cena mieszkań nowy, czy domów nowych i z ogrodem. Ja wam powiem, że to jest ciężko nawet określić, bo od rejonu to będzie różnica. To jest po prostu inaczej będzie w rejonie Plowdiw, inaczej będzie w rejonie Warny.
Mhm, mhm.
Zupełnie co innego będzie przez, nie wiem, no, Burgas czy Sofia.
Ale są strony i- i- internetowe, gdzie można się rozeznać e, w takich cenach e, z różnych rejonów.
Tak jest.
Więc my nie musimy jeździć e, i sprawdzać e, wedle życzeń, bo, bo to jest u nas nierealne.
No nierealne, tak.
Ale, ale możecie sobie z strony internetowe przeszukać i nie ma problemu, nie?
No właśnie.
Więc
Także jeszcze raz dziękujemy i niech wam się darzy.
buźka, pa!
Hej!
<laughs>